O. My potrzebujemy dużą tubę.
Fuel critical.
A wiesz, gdzie ja mam to, że jest kurde fuel critical czy coś? Dobra. Proszę cię bardzo. Ja dzisiaj buduję to, chcę dzisiaj skończyć, chcę dzisiaj pojechać na wyprawę do tego statku. O! Kolejny gdzieś leci. Tam jest jakiś turret defender, o kurde. Już się trochę cykam. E, czy to nie jest ta stacja z, z dronami? Kurde, trochę się naprawdę zaczynam cykać. Bo tutaj coraz więcej się tego gówna pojawia. Yy, na razie to odłóżmy. A wrzućmy tylko sobie stone'a do przerabiarki. Żeby nam zrobiło to. E, dobra. W takim razie ja postaram się trochę zbudować ten statek. Po prostu nagrywam inny odcinek.